Coś ciekawego. Co powinnam robić w zawodzie? Czy to jest dobra rzecz, którą wykonuję zawodowo? Wybierzesz kartę numer 1, kartę numer 2 albo kartę numer 3. I już patrzymy. Dla tych, co wybrali kartę numer 1, zawód tutaj jest pokazany, że powinien współgrać z Tobą i jak najbardziej przypominać to, co Ty chcesz robić. Powinieneś zająć się bardzo w dziedzinie sztuki z materiałami, z wszystkimi tego typu podobnymi rzeczami. Dla osób, które wybrały kartę numer 2, to tu jest pokazane, że jeszcze musisz wybrać, jeszcze musisz przemyśleć. Jesteś na dobrej drodze i przed Tobą jest otwarcie własnego, samodzielnego biznesu, gdzie będzie dla Ciebie zupełnie nową rzeczą do robienia, czego jeszcze nie robiłeś, nie robiłaś i będzie to związane z wodą. Zobaczymy dla tych, co wybrali kartę numer 3. I tutaj macie przede wszystkim pokazane, że powinniście zająć się wszelkimi rodzajami ćwiczeń, fitness, jak również i innych zadań, które są związane z wysiłkiem fizycznym. Na pewno to będzie dobrym celem. Polecam.